Chciałem wszystkim powiedzieć, kurwa, na dzień dobry, że mam totalnie wszystko w dupie. Każdy, kurwa, który mi może coś powiedzieć mądrego, kurwa, to mo- mogę, kurwa, się wysrać na niego. Mam wszystko w dupie. Od początku, jak idę do sklepu rano, mam po prostu wszystko w dupie. Nie muszę nigdzie iść, nie muszę nic robić, kurwa. Nie muszę robić obiadu, nie muszę, kurwa, srać. Mam wszystko w dupie, kurwa. Wszystko. Telewizję mam w dupie, rząd, S L D mam w dupie, kurwa. Wszystko mam w dupie. To, że kurwa przejeżdża samochód, mam w dupie. To, że kurwa jadę windą i gość kurwa obok mnie kaszle, kurwa, to też go mam w dupie. To, że przejeżdża samochód, kurwa, albo kurwa jest czerwone światło, też mam w dupie, kurwa. Czy muszę rozkładać łóżko, kurwa, też to mam w dupie. Czy kurwa mogę sobie kurwa posolić na przykład kurwa ubranie, też to mam w dupie, kurwa. Czy na przykład muszę umyć okna, kurwa, też to mam w dupie. No wszystko mam w dupie. Tak naprawdę generalnie wszystko, kurwa, mam w dupie. I nie ma takiej kurwa rzeczy, której bym kurwa nie miał w dupie. Więc jeżeli cokolwiek kurwa się będzie działo, to kurwa ja to również mam w dupie. Rozumiesz, kurwa, mam w dupie, w dupie.